Zwycięstwo z Czernicą to niespodzianka dla trenera?
No, przy, przychodząc tutaj do Chałupek, no, przyszło ze mną paru chłopaków bardziej doświadczonych, którzy już grali troszeczkę w wyższych klasach rozgrywkowych, także nie unikam, że jeżeli będzie wszystko w porządku, nie, nie, nie będzie za dużo kontuzji, jeżeli zawodnicy z Chałupek, o co bardzo proszę i apeluję, wezmą się za treningi, tak samo zaangażowanie z ich strony będzie większe. Ja nie mówię, jest siedem punktów straty.
Proszę powiedzieć, ten mecz stał na wyżej niż B-klasowym poziomie?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Yy, powiem szczerze, że paru zawodników, jak w Czernicy, tak tutaj w Chałupkach, yy, robi tą grę. Młodzież stara się gdzieś tam wybiegać z zaangażowaniem, powiedzmy nadrabia te zaległości. No i widzieliśmy dosyć dobry, dobry spektakl.
Pierwsza bramka to chyba nawet zawodnicy z Ekstraklasy mogą pozazdrościć.
Yy, powiem tak, yy, przed rozpoczęciem spotkania w szatni powiedziałem zawodnikom, że trzydziesty metr w B-klasie, czy obojętnie w jakiej klasie rozgrywkowej, trzydziesty metr dzisiaj bramki się strzela z połowy boiska, także tutaj jeżeli zawodnik jest nieatakowany, piłka skakała Adrianowi, uderzył z pierwszej piłki, no i wpadła piękna bramka.
Na najbliższym treningu co będziecie trenować? Rzuty karne?
To właśnie chciałem panu powiedzieć, na pewno, na pewno do tego, do tego stałego fragmentu yy, gry wrócimy, jeżeli chodzi o wykonywanie rzutów karnych, no bo dwóch zawodników zdecydowało się wykonać rzut karny, nie była tam, nie było żadnej podpowiedzi z mojej strony, natomiast sami widzieliśmy, bramkarz yy, gości stanął na wysokości zadania.
Cel Chałupek?
Może za wcześnie po dwóch kolejkach mówić, gdzie yy, jestem tutaj. No mamy w tej chwili siedem punktów straty do, yy, do drugiego miejsca. Dwa miejsca są premiowane awansem. Natomiast tak jak mówię, gramy w każdym meczu zwycięstwo.
Panie trenerze, jak pan oceni spotkanie w Chałupkach? To jest trudny teren.
No mecz, mecz, w zasadzie pierwsza połowa, niewykorzystane nasze sytuacje, które mieliśmy do przerwy, zadecydowały moim zdaniem o wyniku. To, że sędzia dał dwa karne dla gospodarzy, nasz bramkarz stanął na wysokości zadania, obronił obydwa. Z gry, z gry wydaje mi się, że Chałupki zasłużenie wygrały mecz, ale gdybyśmy wykorzystali do przerwy tę sytuację, wynik by był zupełnie inny.
Kibice Zameczka Czernica mówili, że to się zemści, to się zemści, no i się zemściło.
No, widocznie, widocznie tak, tak, zawsze, tak zawsze jest. Trzy sytuacje, żeśmy mieli trzy, cztery do przerwy, które mogliśmy wykorzystać, by było po meczu.
Z czego jest najbardziej trener zadowolony w tym spotkaniu? Takie plusy.
Wola walki, zawodnicy nie, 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 po prostu nie odpuścili tego meczu. Obawialiśmy się tego meczu, bo Chałupki się wzmocniły przed sezonem. Chodzą tam pogłoski, że chcą walczyć jeszcze o awans. Liczę, że, liczę, że się, się włączą. Pierwsza szóstka będzie walczyła o awans.
No i proszę powiedzieć właśnie, Czernica chce zakończyć na pierwszym miejscu, czy też po prostu wystarczy awans?
Wystarczy awans.